W Strzegomiu ruszyła jubileuszowa 10. edycja Biennale Rzeźby w Granicie. Prestiżowego wydarzenia, które przez kolejne tygodnie przemieni miasto w centrum sztuki kamieniarskiej. W wydarzeniu bierze udział 8 cenionych artystów z Polski, którzy będą tworzyć wyjątkowe rzeźby. Po zakończeniu prac dzieła te znajdą swoje miejsce w przestrzeni strzegomskich plant miejskich przy Bastei oraz estakadzie kolejowej, dodając miastu unikalnego charakteru.
Dzień dobry Państwu. Trwa 10. Strzegomskie Biennale Rzeźby w Granicie. Do tegorocznej edycji zaproszonych jest 8 rzeźbiarzy. Tym razem są to 3 panie i 5 panów. 3 rzeźbiarki to Katarzyna Fober, Anna Rasińska i Małgorzata Wiśniewska oraz rzeźbiarze Adam Wyspiański, Jerzy Zysk, Marcin Mielczarek, Marcin Nosko i moja skromna osoba Grzegorz Niemyjski. Mam wielki zaszczyt po raz kolejny prowadzić to biennale, współorganizować razem z Centrum Kultury w Strzegomiu to wydarzenie ważne dla polskiej rzeźby, myślę, że nie tylko polskiej, chyba dla europejskiej rzeźby, bo mało jest w takiej skali organizowanych plenerów rzeźby kamiennej na terenie Europy. Tym bardziej cieszy nas to, że może to wydarzenie się odbywać w Strzegomiu, który stoi na granicie, ale też wielu mieszkańców Strzegomia żyje z granitu. Także zapraszam Państwa na zakończenie Biennale 26 lipca w sobotę na konferencję i na wernisaż.
Organizatorami wydarzenia są Gmina Strzegom, Akademia Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu, Strzegomskie Centrum Kultury oraz Fundacja Bazalt. Projekt wspierają również lokalne firmy z sektora kamieniarskiego. Kulminacją Biennale będzie uroczyste otwarcie wystawy powstałych prac zaplanowane na sobotę 26 lipca. Tego samego dnia o godzinie 13 w Strzegomskim Centrum Kultury odbędzie się również konferencja Ciało w rzeźbie z udziałem wybitnych ekspertów rzeźbiarstwa. Wszystkie wydarzenia związane z Biennale są bezpłatne i dostępne dla szerokiej publiczności. Zapraszamy!